Go. On jest bez butów. Nie.
Bez kitu.
Nie da się już stawiać? Czy, a my Piasek i tu się nie da żyć.
Dobra, poddał się.
Piasek jest dobry.
Piasek jest do dupy.
Łopaty sobie weź po prostu dobrą do łyku. Tu mamy tyle od
Moczy seta.
Co? Chyba każdy tu przyszedł po itemy, co nie?
Seta złapał.
Czy popatrzeć sobie?
Ja go tak.
Madej, kurwa, kazałem wam się od...
Dawaj, dawaj, dawaj.
Spierdol.
Nice!
S, S, S.
To nie jest ta moja dziura do Bedrocka, nie, ta dziura do Bedrocka jest tam.
I tak
Ona jest tutaj.
Gdzie?
To dalej działa.
To coś upadło.
A bo ja ją rozkopałem właśnie, no.
Mogę sobie pójść, jak chcesz.
To tylko ja jestem, jeśli to coś aż
Wpadłem do dziury i się wyjebałem.
Najpierw to musi się paść, pamiętaj.
Ja pierdzielę, mam mało kasy. Ja myślę, że będą mieć 3.
Pół na pół.
Oj. Wiemy ich?
No czekaj, bo pod nami jesteś tam, gdzie jest akcja, więc musimy, wiesz.
Oj, sorry. Gdzie? Bo ja nie mam name tagsów.
O kurde, ty. Bo tu ich sporo ich jest. Czterech ich tu jest, ej, to nie ma sensu ta walka.
To chodź, idziemy do dół.
Czekaj, bo tu trzeba sobie kontrolować.
Ten stary pogrąca naukowca sobie już tepnął cały swój gang. Ceblik oraj, bo jesteś... Dobra, tarczę mam podmienioną.
Dobra.
Oj, plus, no.
No i ładnie.
Jebać sfera.
Rzuć mi klatę 4 3.
Co? Kto to jest?
Kupił klucz do rapy! Ej, spierdolę, dasz mi odpowiedź, to ci drobne 20.